That is a great idea.
Those are the only kind I have.
No hej, dzisiaj zabierzemy Was m.in. do pewnego miejsca nieopodal Śremu, do którego od dawna planowaliśmy się dostać, choć droga nie była łatwa. Miłego oglądania. Biały Gościniec jest oficjalną nazwą miejsca, które na mapach powiatów średzkiego i śremskiego widnieje od ponad 100 lat. Miejsce na mapie z 1914 roku jest zaznaczone jako Weiserkrug. Krug po niemiecku to nie tylko dzban, ale również gospoda i taką też funkcję pełnił za budowania. Wyjaśnia to skrót WF na wspomnianej mapie, czyli Wagenfahre, miejsce przeprawy promowej przez Wartę dla końskich zaprzęgów, które istniało tu już w czasach zaboru pruskiego, na pewno też w okresie międzywojennym. W gospodzie stołowały się też załogi barek cumujących nieopodal.
W sieci można znaleźć dawne fotografie zabudowań. Na tej z 1930 roku widać już polski szyld Biały Gościniec z podaniem nazwiska właściciela Władysław Skrzypczak. Na czarno-białym zdjęciu widać grupę 8 osób, być może rodziny właściciela, być może gości gospody. Nie wiemy, kiedy przeprawa przez Wartę przestała funkcjonować, w każdym razie jej zamknięcie nie oznaczało od razu ruiny budynku. W latach 60. lub 70. Biały Gościniec wydzierżawił malarz Jerzy Jurga, jedna z najbarwniejszych postaci w historii Śremu. Biały Gościniec od wielu lat jest ruiną. Ruiną dawnego zespołu składającego się z widocznych na fotografii trzech budynków. Z jednego nie zostało już nic. Z budynku gospodarczego z czerwonej cegły pozostały tylko fragmenty ścian. Z budynku dawnej gospody i domu Jerzego Jurgi zachowało się więcej, nawet duża część dachu. W środku jest jednak tylko gruzowisko.
Esterpole to wieś położona w województwie wielkopolskim, w powiecie śremskim, w gminie Brodnica. Nazwa wsi wywodzi się od imienia drugiej żony Józefa Rufina Wybickiego. Wybicki poznał swoją wybrankę w pałacu Franciszka Rostworowskiego w Wełnie, kiedy to miała 15 lat. Po ślubie Józef zakupił dla Estery wieś Przylepskie Oręby i zmienił nazwę na Esterpole na jej cześć. Wybudował ten dworek, który powoli chyli się ku upadkowi. Tu Wybicki sprowadzał nowych osadników z Niemiec, Pomorza i Śląska. Dziś powoli znika historia wspaniałego małżeństwa, bo znikają ślady po nich.
Gołajewko należy do najstarszych wsi na ziemi rawickiej. W późnym średniowieczu Czestram, bo tak się nazywała ta miejscowość, pełnił funkcję ważnego grodu kasztelańskiego na pograniczu śląsko-wielkopolskim. Dostępu do niego broniły bagna powstałe u brzegów Szpatnicy oraz Starej Orli. W XV wieku właścicielami dóbr byli Chojeńscy, którzy pobudowali ufortyfikowany dwór oraz zabudowania gospodarcze, które otoczono wałami. Niestety ta inwestycja nie uchroniła majątku przed napadem, którego w 1610 roku dopuścił się szlachcic śląski Ulrich Gotz, czyli Schaffgotz. Jego zbrojni zamek zdobyli i zrabowali co się dało.
W 1846 roku Gołajewko stało się własnością Marcela Czarneckiego. Majątek pozostał w rękach kolejnych przedstawicieli tej rodziny do II wojny światowej. W tym czasie powstała tam również słynna obecnie stadnina. W latach 20. XX wieku właścicielem miejscowego majątku był hrabia Janusz, który już w 1921 roku założył we wsi stadninę koni. Kiepski stan pałacu częściowo wynika z do dziś sądownie nieustalonego właściciela.
Pretensje do spadku po przodkach wniosła zamieszkująca w Stanach Zjednoczonych jedna z córek Margaret Hartman i Jana Ludwika Czarneckich. Sprawa się toczy, a pałac niszczeje. W fasadę wmurowana jest raczej wtórnie, bo umiejscowienie jest co najmniej dziwne, kamienna tablica z herbem pierwszych budowniczych dworków w Gołajewku, Chojeńskich, herbu Abdank. Wieża bramna wzniesiona została w XV wieku, a rozbudowana w XVIII o pomieszczenia mieszkalne. W latach 1848-1852 została przebudowana na spichlerz w stylu elżbietańskim. I to by było na tyle. Do zobaczenia w niedzielę. Trzymajcie się. Cześć!